Piękny czarny Mustang. Piękny niebieski samochód, którego marki na pewno nie znacie. Intermechanika, druga Intermechanika pod plandeką BMW, a z tyłu piękny Maserati. Co to oznacza? Oznacza to, że jesteśmy w Bielsku Białej w firmie BB OldTimer Garage. Powód jest nie byle jaki, bo to właśnie dzisiaj jest premiera pierwszego stokenizowanego samochodu. To piękny, kawowy Volkswagen Shorty. Chodźcie zobaczyć, co udało się osiągnąć dzięki tokenizacji. Jest ze mną Krzysztof, właściciel BB OldTimer Garage. Witam Cię, Krzysztofie.
Witaj, cześć.
Cześć. Powiedz nam, z jakiego powodu się dzisiaj spotykamy?
No, dzisiaj mamy imprezę, na której prezentujemy pierwszy w Polsce stokenizowany zabytkowy samochód, który ma być również jeżdżącą kawiarką. Jest to ten, który tutaj widzicie, Volkswagen T1 w wersji short. Dlaczego short, to zaraz zobaczycie, który przerobiliśmy na jeżdżącą kawiarkę.
Ostatni raz, kiedy rozmawialiśmy, ten samochód był jeszcze w produkcji.
Tak, auto było jeszcze w produkcji. Tak naprawdę będziemy go prezentować na targach na koniec lutego i znając życie, to jeszcze do ostatniego dnia przed wyjazdem będziemy coś poprawiać. No bo wyobraźcie sobie, cały ten samochód, tak jak każdy inny, który tutaj stoi, musieliśmy rozebrać do ostatniej śrubki, zrobić kapitalny remont wszystkiego i poskładać go na nowo. Tak naprawdę zbudowaliśmy i budujemy za każdym razem zupełnie nowy samochód. Tak naprawdę to nie jest warsztat, tylko to jest manufaktura. Manufaktura, w której budujemy zabytkowe samochody od podstaw.
Ile czasu zajęło Wam odrestaurowanie tego samochodu?
Powiem tak. Samochód jak samochód, każdy wymaga mniej więcej tych samych procesów i należy liczyć minimum 1,5 roku, nawet do 2,5 roku, jeżeli chodzi o pełny remont samochodu. Aczkolwiek zdarzają się nam takie, jak na przykład to Maserati, gdzie konstrukcja jest na tyle trudna i całe nadwozie jest z aluminium, że taki proces może sięgnąć nawet i 3-4 lat.
Krzysztofie, co to jest za wersja? To nie jest zwykła wersja ogórka, prawda?
Nie, no słuchajcie, no, ogórek każdy wie, to dzieci kwiaty, te sprawy, wszyscy się zachwycali, ale słuchajcie, byli tacy, którzy uważali, że on jest za mało jeszcze pojechany, że jeszcze nie do końca zwraca uwagę tak, jak chcieliby. W związku z tym powstawały wersje tak zwane short. I tutaj mamy właśnie wersję short. Co to znaczy wersja short? No, ktoś wziął po prostu piłę do metalu, wyciął kawałek środka, zespawał dwie części i jest. No i tyle tej prostej historii. W praktyce wygląda to troszkę gorzej, troszkę więcej tej pracy i niestety więcej czasu na renowację.
Z którego roku jest ten samochód?
To jest 1956.
Rok.
I w jakim stanie go przywieźliście tutaj?
<laughs> To auto to jest dosyć ciekawe, bo kupiliśmy go ze storu Speedwaya. On miał z przodu i z tyłu drewniane zderzaki i służył do ściągania samochodów albo jakichś innych pojazdów z toru Speedwaya. Także nie wiem, czy przepychali, czy co robili, ale miał drewniane zderzaki.
Czyli był to samochód do pracy.
Tak, to był samochód do pracy i tak też postanowiliśmy zachować jego rodzaj, jego funkcję, że dalej to jest samochód do pracy. Z tyłu mamy kwintesencję, czyli to, po co został stworzony, czyli mamy ekspres do kawy. Staraliśmy się dobrać ekspres taki, żeby pasował stylem do samochodu. No i myślę, że to nam się udało, bo i kolorystyka, i zewnętrzny wygląd ekspresu idealnie komponuje się z tym cacuszkiem.
Co dalej z tym projektem? Jakie macie plany?
No, jedziemy z tym projektem na pierwsze targi do Stuttgartu końcem lutego, 26-29 luty. I to jest pierwsze targi, na którym pokażemy ekspres, zaserwujemy kawę naszym potencjalnym klientom. No i mam nadzieję, że to będą pierwsze i ostatnie targi i że uda się go spieniężyć, no bo w sumie po to projekt tokenowy był rozpoczynany, że efektem miała być sprzedaż samochodu i wypłata zysku dla naszych tokenariuszy.
Skoro o tym rozmawiamy, ile jest wart ten samochód teraz? Jakich zysków się spodziewamy?
No właściwie jestem zdziwiony, bo ostatnio otwarłem sobie Classic Data, to jest taki niemiecki portal, który zbiera dane z cen sprzedażowych samochodów poszczególnych i prezentuje. I tam ten model jest wart w tym momencie 97 tysięcy euro.
Okej. Kiedy te targi?
26-29 luty Stuttgart.
I kiedy wypłata tokeny?
No jak tylko sprzedamy, to zaraz. A jesteśmy tu dzisiaj dlatego, że stoi tutaj pierwszy stokenizowany samochód. Chyba pierwszy w Polsce, nie wiem czy na świecie. To jest Volkswagen Bus, wersja Short. Znaleźliśmy partnera, dzięki któremu byliśmy w stanie przeprowadzić tą tokenizację. Była to firma Mosaico.
I remember you. You're the one who made my dreams come true. A few kisses ago.
Krzysztofie, impreza powoli dobiega końca. Bardzo nam się podobało, było bardzo miło, bardzo fajnie.
Dziękuję bardzo.
Co dalej? Jeśli chodzi o Shortiego, to wiemy, tak jedzie do Stuttgartu i tam prawdopodobnie zostanie.
Mam nadzieję, że nie będzie musiał wracać, że go sprzedamy.
Drugi samochód tokenizowany, Fiat Ghia, właśnie jest w trakcie lakierowania i chcemy go zakończyć do jesieni, żeby pokazać go w Salzburgu na targach, ponieważ on oryginalnie był sprzedany w Salzburgu.
Drugi tokenizowany samochód, Fiat właśnie.
Jest do tego dowód rejestracyjny z tamtych czasów, więc jest to bardzo fajny materiał, żeby właśnie tam spróbować go spieniężyć.
A najważniejsze pytanie, co będzie z trzecim tokenizowanym samochodem? Czy już wiesz, co to będzie?
Mamy różne możliwości, to troszeczkę również zależy od Was, czyli od inwestorów. Możemy pójść na przykład w Intermechanikę albo w Maserati, może BMW. Myślę, że jak wrócimy z targów, to będzie dobry moment, żeby siąść, zrobić małe podsumowanie i zastanowić się, co dalej.
Czyli co, widzimy się za jakiś czas, tak? I zobaczymy, co tokenizujemy w kolejnym kroku.
Widzimy się na targach lub po targach.
Widzimy się na targach lub po targach, a później wybieramy, którą Intermechanikę tokenizujemy w kolejnym kroku.
Dokładnie. Zapraszamy również Was 26-29 luty w Stuttgarcie będziemy prezentować tego naszego Shortiego na targach. Każdy, kto chciałby dowiedzieć się trochę więcej, poczuć, co to znaczy zabytkowa motoryzacja, zapraszamy. To są bardzo duże targi, 10 hal przepełnionych zabytkowymi samochodami, także gorąco polecam przyjazd właśnie do Stuttgartu.
I my również tam będziemy.
Trzymam Was za słowo.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.